Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czwarta niedziela wielkanocna, niedziela dobrego pasterza w Roku Miłosierdzia. Kochani, no nie może być inaczej, jak po prostu musimy odnieść się do logotypu przygotowanego na Rok Miłosierdzia, do przypowieści o dobrym, dobrym pasterzu, o tym wyprawieniu się Jezusa po, po zagubioną owcę. I na jeden aspekt chcę zwrócić uwagę w tę niedzielę, który już dla profetowiczów jest znany, choćby z naszych spotkań serce w serce z Jezusem, kiedy, kiedy omawialiśmy właśnie logotyp przygotowany na rok miłosierdzia. Bardzo istotne jest, abyśmy w sobie uznali zagubioną owcę. Byśmy nie uważali siebie za taką owcę wypasioną, pobożną, najedzoną, napełnioną łaską Bożą ale byśmy znaleźli w sobie tę przestrzeń, często grzechu, słabości, cierpienia, przestrzeń, którą moglibyśmy nazwać przestrzenią zaginionej owcy. Jeśli uznamy w sobie zaginioną owcę, to Jezus będzie mógł po nas się wyprawić, nas znaleźć, wziąć na ramiona i przyprowadzić nie do stada w pierwszym momencie, ale wrócić do domu i świętować, żebyśmy się znaleźli. A drugi, drugi, drugi owoc, który płynie z tego, że uznamy w sobie te zaginione jest taki, że sami intuicyjnie zaczniemy szukać pasterza. Tego sobie i Wam z racji tej niedzieli życzę.